Cześć! Za każdym razem, kiedy ktoś się mnie pyta, czy warto zainwestować i kupić sobie jakąś kamerkę do samochodu, czyli wideorejestrator, bez namysłu odpowiadam, że tak, zdecydowanie warto. Wideorejestratory średnio kosztują gdzieś między jakieś 200 a 400 zł, a czasami nagranie z takiej kamerki naprawdę może nas uratować przed na przykład jakimś niesłusznie wydanym mandatem na dużo, dużo wyższą kwotę, albo uznać naszą winę lub jej brak przy jakiejś kolizji drogowej. Firma Xblitz wysłała mi do testu swój nowy produkt, mianowicie Mirror View. Jest to wideorejestrator w lusterku wraz z kamerą cofania. I w dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam, jak zamontować ten wideorejestrator, jak on działa, opowiem o plusach i minusach, także oglądajcie. Zacznijmy od tego, co otrzymujemy w zestawie. Otrzymujemy oczywiście nasze lusterko, które ma jednocześnie z tyłu obiektyw i jest on wideorejestratorem. Lusterko automatycznie się przyciemnia, jest naprawdę dobrze wykonane i wygląda estetycznie, także nie jest to żadna szpetna rzecz, którą będziemy mocować na naszym fizycznym lusterku. Co do tego przyciemniania, uważam, że mogłoby się troszeczkę mocniej przyciemniać, ponieważ czasami mimo tego, że lusterko się ściemniało, to ja musiałem mrużyć oczy ze względu na światła samochodów, które jechały za mną, ale nie mam też przyciemnianych szyb i myślę, że gdybym je miał, to wtedy to przyciemnienie byłoby idealne. Na lusterku jest widoczne miejsce, w którym znajduje się ekran, natomiast nie przeszkadza to i tak naprawdę po pierwszej jeździe już się do tego przyzwyczajamy. Poza lusterkiem oraz gumkami służącymi do zamocowania tego lusterka na naszym fizycznym lusterku mamy potrzebne okablowanie, czyli ładowarkę oraz kamerę cofania również z przewodami, no i oczywiście instrukcję obsługi. Z takich ciekawych rzeczy, które jeszcze jest w opakowaniu, jest to czytnik kart microSD, ponieważ na takiej karcie właśnie wszystko się nagrywa, natomiast samej karty microSD nie ma, musimy ją zakupić osobno. Przejdźmy teraz do montażu tego lusterka i opowiem Wam troszeczkę więcej o tym sprzęcie. Teraz opowiem Wam o tym, jak zamocować to lusterko, opowiem Wam również o wideorejestratorze, o jego funkcjach, a w dalszej części filmu przejdziemy do kamery cofania i również pokażę Wam jej montaż. Więc lusterko z naszym wideorejestratorem musimy po prostu nałożyć na nasze fizyczne lusterko i zaczepić je za pomocą takich gumek, które są dołączone w zestawie. Przed założeniem lusterka włóżmy sobie kartę microSD. No więc zakładamy. Po zamocowaniu naszego lusterka podłączamy je do zasilania oraz podłączamy kamerkę cofania. No i następnie przewody należy jakoś zgrabnie gdzieś ukryć. Ja akurat przewód od zasilania ukryłem tutaj w podsufitce, następnie w uszczelce i puściłem go pod spodem, pod dywanikiem, no i włożyłem tutaj do gniazda zapalniczki. I tutaj ujawnia nam się pierwszy minus. Mianowicie zasilacz, ten przewód jest zakończony po prostu wejściem do gniazda zapalniczki. I chodzi o to, że w momencie, kiedy kamerka jest podłączona do zasilania, czyli pracuje, to już na przykład nie naładuję sobie telefonu, ponieważ w mojej Corsie jest tylko jedno gniazdo do zapalniczki. A mogłoby to być rozwiązane na przykład tak, że przewód jest zakończony normalnie wejściem USB i wtedy, gdy w zapalniczce mam ładowarkę z kilkoma wejściami USB, to mogę ładować zarówno telefon, jak i zasilać kamerkę. Albo na przykład W tej wtyczce również mogłoby być jeszcze jakieś gniazdo USB. No niestety czegoś takiego nie ma, a producent nam mówi, że mamy korzystać tylko z tej oryginalnej dołączonej ładowarki. Przenieśmy się na chwilę do innego samochodu. Jest to Ford S-Max z 2018 roku i chciałbym tutaj Wam pokazać jeszcze jeden minus związany z tym przewodem do zasilania lusterka, którego nie było widać w mojej Corsie ze względu na inną budowę fabrycznego lusterka w samochodzie. Mianowicie przewód, który wkładamy do lusterka, nie jest w żaden sposób zgięty i on pionowo wychodzi z lusterka. A to powoduje to, że w S-Maxie nad lusterkiem jest po prostu fizycznie za mało miejsca i no nie da się zasilić tego lusterka w tym samochodzie. Teraz jest ustawione tak, że ja w lusterku widzę to, co chciałbym widzieć i teraz Wam pokażę, co muszę zrobić, żeby podłączyć zasilanie. Więc zginam sobie lusterko, wkładam przewód do zasilania, no i teraz odginam maksymalnie tyle, bo zaraz złamię ten przewód. No a ja bym potrzebował dużo, dużo bardziej wypionizować to lusterko. Także niestety, gdybym ja kupił ten wideorejestrator i był właścicielem tego S-Maxa, no to <laughs> byłoby ciężko z jego używaniem. Teraz, kiedy wszystko jest podłączone, gdy będziemy mieli zasilanie, to uruchomi nam się wideorejestrator. Na tym małym ekraniku zobaczymy widok z kamery, no i możemy sobie ustawić kamerkę, ponieważ ten obiektyw z tyłu kamery jest również ruchomy, więc możemy to ustawić tak, abyśmy wszystko dobrze widzieli. I tutaj drugi minusik, mianowicie kamera będzie się uruchamiała, będzie nam nagrywała, kiedy otrzyma prąd. Czyli w większości samochodów, kiedy uruchomimy silnik. Natomiast są samochody, które mają napięcie w gnieździe zapalniczki przez cały czas. No i w tym przypadku musimy ręcznie za każdym razem uruchamiać i wyłączać kamerkę. Szkoda, że nie da się jakoś tego ustawić, że to się automatycznie będzie wyłączało i włączało, nawet kiedy mamy podpięte zasilanie przez cały czas. No dobra, i teraz chyba najważniejsza rzecz tego testu, czyli jak nagrywa ten wideorejestrator, więc w tym momencie w tle będziecie widzieli przebitki i nagrania, a ja Wam troszeczkę opowiem o tej kamerce. Jej maksymalna rozdzielczość to Full HD. Możemy to oczywiście zmniejszyć. Kamera ma kilka funkcji, między innymi taki czujnik wstrząsowy, wypadkowy. W sytuacji kolizji, kiedy kamera wykryje wstrząs, to nagranie z danej chwili zablokuje, tak aby nie zostało ono usunięte, nadpisane przez jakieś inne nagrania. Dodatkowo na nagraniu, tak jak widzicie, możemy sobie dodać numery rejestracyjne naszego pojazdu oraz widzimy datę i czas. Jakość nagrań zostawiam Wam do oceny, natomiast na pewno mogę powiedzieć, że wideorejestrator szeroko rejestruje i wszystko na drodze jest widoczne. Przeskakiwanie i obsługa tego menu jest naprawdę prosta, nie ma z tym żadnego problemu i po jednym przejrzeniu instrukcji ze spokojem damy radę sobie wszystko tutaj poustawiać.
I tak naprawdę ten ekranik, który tutaj jest, uważam, że byłby bardzo mało istotny, ponieważ tak naprawdę wystarczy nam do tego, żebyśmy zobaczyli, czy wideorejestrator dobrze nagrywa i ewentualnie na szybko sobie tutaj mogli przejrzeć jakieś już wcześniej nagrane nagrania. Natomiast jest to lusterko, które jest wyposażone również w kamerę cofania. I właśnie na tym ekraniku, na lusterku, obraz z tej kamery cofania nam się będzie wyświetlał. Także przejdźmy teraz szybko do tyłu, pokażę Wam, jak zamontować tą kamerkę cofania i wrócimy, opowiem Wam o tym, jak wygląda jej obsługa. Ja swoją kamerkę umiejscowiłem tutaj, zaraz nad tablicą rejestracyjną, ponieważ w mojej Corsie po prostu nigdzie tutaj indziej nie ma sensownego miejsca, żeby tą kamerkę zamocować. I montaż kamery cofania jest troszeczkę trudniejszy niż montaż tego lusterka wideorejestratora i potrzebujemy faktycznie odrobinkę takich umiejętności zmajsterkowania, ale naprawdę odrobinkę. Już Wam mówię, jak to wszystko działa. Kamerka, która nawiasem mówiąc najmniejszym elementem nie jest w porównaniu do całej tablicy rejestracyjnej, natomiast jest to rzecz czysto estetyczna i oczywiście w niczym nie przeszkadza jej rozmiar. Kamerkę musimy przykręcić gdzieś, w tym momencie właśnie ja przykręciłem ją do zderzaka za pomocą dwóch wkrętów, które są dołączone w zestawie. Kamerka jest mocowana na takiej blaszce, którą możemy sobie dogodnie wygiąć, także przed montażem najlepiej proponuję Wam, żebyście sobie najpierw przykleili tą kamerkę na taśmę dwustronną, która też jest mocowana, zobaczyli, czy wszystko jest ok i później skorygowali ewentualnie jej położenie i wtedy ją przykręcili. Następnie musimy przeprowadzić przewód do środka, do samochodu. I przewód z kamerki wychodzi jeden, a chwilę później rozgałęzia się na dwa przewody. I jeden przewód, który idzie do lusterka i widzieliście, że tam u góry jest wpięty, jest to właśnie przewód do kamery, a drugi troszeczkę cieńszy, czerwony przewód, który musimy połączyć z przewodem zasilającym światło cofania. A to wszystko po to, żeby kamerka włączała się automatycznie, kiedy wrzucimy bieg wsteczny. No i tutaj już poziom trudności zależy tylko i wyłącznie od budowy naszego samochodu. I wszystko zależy od tego, jaki mamy dostęp do tego właśnie przewodu do światła cofania. I teraz Wam pokrótce powiem, jak ja to zrobiłem i oczywiście w każdym samochodzie będzie to wyglądało inaczej, ale u mnie przewód poprowadziłem przez lampę, która oświetla tablicę rejestracyjną i wywierciłem tutaj malusieńki otwór i przewód wprowadziłem do środka, a z drugiej strony od razu ten przewód wychodzi na wiązkę przewodów, w której idzie właśnie oświetlenie lampy i musiałem tylko znaleźć, który przewód to przewód do żarówki światła wstecznego. I teraz moja sugestia, coś co Wam bardzo pomoże przy montażu, to szybko złączki. Czyli taki mały plasticzek z metalowym elementem. Za 10 sztuk zapłaciłem 6 zł i pomoże Wam to naprawdę bardzo, bardzo przy połączeniu przewodów. Ponieważ jak mamy tą szybkozłączkę, to wystarczy, że nałożymy ją na nasz przewód światła wstecznego, włożymy do tej szybkozłączki ten czerwony przewód od kamerki cofania, kombinerkami ściśniemy ten metalowy element No i tyle. Przewody są połączone, nie musimy nic rozcinać, nie musimy nic lutować i tak dalej, i tak dalej. I naprawdę 30 sekund przewody są połączone. Teraz, gdy wszystko jest podłączone, w momencie, kiedy my wrzucimy bieg wsteczny, od razu na tym ekraniku wyświetli nam się obraz z tej kamery cofania. No i muszę powiedzieć, że niestety z tej kamerki cofania nie jestem specjalnie zadowolony. Po pierwsze, jej rozdzielczość jest niska, to nawet nie jest HD. Po drugie, uważam, że kamerka widzi troszeczkę zbyt wąsko. Moim zdaniem dużo lepiej, gdyby widziała szerzej i mógłbym widzieć naprawdę zdecydowanie więcej obrazu niż widzę w tej kamerce. A kolejną rzeczą to jest to, że niestety, ale w tym ekraniku nie za wiele widać, kiedy jest dzień. Jest on po prostu za ciemny i tak jak ja siedzę w Corsie, to muszę robić coś takiego, żeby po prostu sobie zrobić większy cień na tym lusterku, żebym lepiej to wszystko widział. Myślę, że sprawa miałaby się też troszeczkę inaczej i trochę lepiej bym mówił o tej kamerce, gdybym miał jakąś możliwość w Corsie zamontować ją dużo wyżej, ponieważ u mnie jest ona faktycznie bardzo, bardzo nisko, przez co nie widzę jakoś tak specjalnie zbyt wiele. Jeszcze jedną rzeczą, która mnie troszeczkę drażni, to jest to, że obraz na tej kamerce się delikatnie zacina. Nie jest on taki płynny, więc po prostu nie czuję się pewnie patrząc na to i na przykład wykonując jakieś tam manewry na milimetry, no bo ja muszę dokładnie wiedzieć, w którym momencie mogę się zatrzymać, a obraz na tej kamerce mi się troszkę zacina. Czas na podsumowanie. Słuchajcie, zastanawiałem się podczas używania tego wideorejestratora, jaki jest sens umieszczania wideorejestratora na lusterku? No, pierwsza sytuacja to jest taka, kiedy alternatywą dla wideorejestratora na lusterku byłby jakiś taki duży, przyczepiany do szyby wideorejestrator, który zajmowałby nam dużą widoczność, a w tym momencie nic na szybie nie mamy. Kolejną sprawą jest to, że to lusterko się automatycznie przyciemnia, więc jest to naprawdę spoko opcja i na przykład w Corsie nie ma takiego lusterka, założę i już mam. I trzecią rzeczą, miejscem, w którym moim zdaniem ten wideorejestrator z kamerą cofania właśnie sprawdzi się idealnie, to będą to jakieś busy, dostawczaki czy inne samochody, które nie mają tej szyby albo mają ją zaklejoną, ale z jakichś powodów mają zamocowane lusterko wsteczne i czasami właśnie w dostawczakach coś takiego się znajduje. W tym momencie nic nie musimy dodatkowo mocować albo zdejmować fizycznego lusterka, jakoś mocować ekrany do kamerek cofania, coś, tylko normalne lusterko, w którym no i tak nic nie widzimy. Montujemy sobie coś takiego i kamerka cofania w dostawczaku jest, no i jeszcze wideorejestrator w jednym. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Dziękuję firmie Xblitz za to lusterko do testu i zapraszam Was wszystkich serdecznie na mój kanał, gdzie znajdziecie wiele innych, mam nadzieję, że ciekawych filmów o tematyce motoryzacyjnej. Cześć!